Cześć, witajcie. Od paru dni mamy kalendarzową zimę, czego potwierdzeniem jest, co prawda niewielka, ale zawsze warstwa śniegu, która spowiła dzisiejszej nocy ten las oraz minusowa temperatura. Zima ma również to do siebie, że dni stają się bardzo krótkie, a okres, gdy jest ciemno, gdy panuje mrok i noc, zajmuje większą część doby. Dzisiaj mam produkt, który chciałbym Wam pokazać, który pomoże nam w ciemnościach obserwować otoczenie i może nawet przy odrobinie szczęścia podglądać nocnych mieszkańców lasu. Zapraszam, zostańcie ze mną. Urządzenie, które trzymam w tej chwili w rękach, to lornetka noktowizyjna marki Mileseey, model B N V dwadzieścia. Lornetka, która pozwala widzieć nam, podglądać otoczenie w ciemnościach. Standardowo na początek trochę informacji technicznych i trochę parametrów. Nasze urządzenie ma wymiary dziewiętnaście centymetrów na piętnaście centymetrów i wysokość czy grubość, zależy jak na to spojrzeć, to, to sześć centymetrów. Waży osiemset dwadzieścia gram. Posiada duży, w środku posiada wyświetlacz cyfrowy o rozmiarze trzech cali, jeśli dobrze pamiętam. Wyświetlacz, na którym obserwujemy to, co nam tutaj ten system optyczny prezentuje. Lornetka ma optyczne powiększenie pięciokrotne. Jest to stałe powiększenie. Po prostu wyświetla ona w tym trybie cały czas. Ma oprócz tego możliwość powiększenia cyfrowego obrazu ośmiokrotnie. No i w tym zakresie możemy przybliżać sobie obiekty znajdujące się w terenie. Kąt widzenia tego urządzenia to siedem stopni na pięć przecinek dwadzieścia pięć stopnia. Lornetka jest zasilana baterią o pojemności dwa tysiące miliamperów. Ma też wbudowaną kartę pamięci.
na którą możemy nagrywać zarówno materiały zdjęciowe, jak i materiały filmowe. Jest to karta pojemności trzydziestu dwóch gigabajtów, czyli całkiem, całkiem sporych rozmiarów. Jak na potrzeby tego urządzenia, tak mi się przynajmniej wydaje. Zdjęcia możemy robić w rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, a filmy, materiały wideo możemy nagrywać w rozdzielczości siedmiuset dwudziestu pikseli. No i to, co, słuchajcie, najważniejsze, no to to urządzenie pozwala nam widzieć w czterech trybach. Pierwszy tryb to zwyczajny tryb dzienny, wtedy działa po prostu jak cyfrowa lornetka, pokazuje nam to, co, to, co widzimy, wykorzystując zasoby światła dziennego pochodzące ze słońca. I oprócz tego trybu mamy trzy tryby nocne, trzy tryby o różnym stopniu, że tak powiem, rozjaśnienia obrazu, które możemy sobie stosować i dobierać do panujących warunków. Jeśli mamy noc dość jasną, odkryte niebo, na którym widać gwiazdy, świeci, świeci księżyc, bądź ten księżyc jest w pełni, wtedy możemy spokojnie korzystać z tego najsłabszego trybu. No a jakby na drugim końcu spektrum mamy ten tryb najmocniejszy, który pozwala widzieć w całkowitych ciemnościach i to mogę potwierdzić, bo testy tej lornetki, filmy i zdjęcia, które gdzieś tu się będą w czasie tej recenzji przewijać, wykonywałem, gdy było zachmurzone niebo, nie było księżyca, panowała kompletna ciemność i w tych warunkach te materiały dla Was nagrywałem. I w tym najmocniejszym trybie, a właściwie we wszystkich trybach, ale również w tym najmocniejszym, gdy nie mamy w ogóle światła pochodzenia naturalnego, tą lornetką możemy spokojnie patrzeć na odległość dwustu metrów i takie dalekie przedpole obserwować. Co muszę powiedzieć, że w warunkach nocnych, gdy na co dzień nie korzystamy z takich urządzeń, robi to wrażenie, bo widzimy naprawdę sporo i nawet od nas, przynajmniej ode mnie, który, który dopiero pierwszy raz używał takiego urządzenia noktowizyjnego, wymagało trochę czasu, żeby się nauczyć rozpoznawać, co tam, co tam w tych warunkach na takiej odległości widzę. Całe urządzenie jest zamknięte w takiej bardzo solidnie wykonanej obudowie. Może o wrażeniach na temat samego tak produktu opowiem na sam koniec.
Ale tak z grubsza. Cała funkcja sterowania odbywa się na tych dwóch panelach tutaj. Łącznie mamy sześć guzików, po trzy guziki z każdej strony, a ostrość ustawiamy takim pokrętłem znanym z tradycyjnych lornetek, gdzie łapiemy sobie po prostu ostrość. Nie ma tu autofokusa, także odrobinę czasu, oswojenia, no też na początku cierpliwości wymaga wypracowanie sobie metody łapania ostrości, ale jest to intuicyjne, bezproblemowe, także, także nie, nie generuje to żadnych problemów czy nie ogranicza funkcjonalności tego urządzenia. No i za pomocą tych trzech, tych sześciu guzików na dwóch panelach tak naprawdę sterujemy całością urządzenia, przełączamy się pomiędzy trybami, zbliżamy, oddalamy. Guziki bardzo fajne, duże, wykonane z takiej gumy, która łapie palce jakby, albo palce łapią te guziki, <laughs> zależy jak spojrzeć, ale generalnie nie ślizgają nam się tutaj palce, gdy szukamy tych guzików i nawigujemy nimi po, po ustawieniach urządzenia. Co jest o tyle istotne, że przeważnie robimy to w takiej pozycji, bez patrzenia na te guziki, gdyż nasz wzrok jest skupiony na wyświetlaczu tutaj i na obrazie, który obserwujemy. No i w tym, w, w tym układzie duże, wygodne guziki znajdujące się tuż pod palcami w takim dość naturalnym miejscu, no są bardzo pomocne, żeby wszelkiego rodzaju czynności, przestawianie ustawień robić bez odrywania wzroku. I to chyba z grubsza, jeśli chodzi o parametry tego urządzenia. Może teraz pokażę Wam, co dostajemy razem z tym urządzeniem, jak cały zestaw wygląda. No i w kolejnym punkcie jakby dzisiejszego materiału pokażę Wam, czy omówię tryby, funkcje, jakie tutaj w tym urządzeniu mamy do wyboru. Lornetka dociera do nas w takim bardzo fajnym, estetycznie wykonanym pudełku, opakowaniu utwardzanym, które zabezpiecza to urządzenie. No, przede wszystkim optykę w tym urządzeniu zabezpiecza podczas transportu. W tym etui, w tym pudełku, w tym boksie, <laughs> nie wiem jak to nazwać, możemy swobodnie to, tą lornetkę przenosić w plecaku. Jest ona tutaj fajnie umocowana jeszcze taką, taką wyprofilowaną pianką, dzięki czemu dbamy o, o nasz sprzęt. No i oprócz, oprócz urządzenia, oprócz tego etui otrzymujemy kartę pamięci, o której wspominałem. Bardzo fajna rzecz moim zdaniem. Często zdarza się tak, że kupujemy jakiś produkt elektroniczny i jeszcze musimy do niego na przykład dokupić kartę pamięci. Tu ta karta pamięci trzydziestu dwóch, o pojemności trzydziestu dwóch gigabajtów znajduje się od razu w urządzeniu. Do tego mamy kabel U S B, dzięki któremu możemy zgrywać nasze materiały na komputer oraz służy ten kabel również do ten kabel służy również do, do ładowania samego urządzenia. Tu mamy kabel. Oczywiście otrzymujemy instrukcję. Instrukcja jest w języku angielskim oraz japońskim. Otrzymujemy taką chusteczkę, no taką jak używamy do czyszczenia okularów. Do tego samego służy tutaj do czyszczenia naszej optyki. No i poza tym otrzymujemy dwa systemy zawieszenia, dwa rodzaje pasków, które możemy przypiąć sobie do takich tutaj oczek z boku naszej lornetki i zawiesić sobie na szyi w czasie, w którym nie obserwujemy otoczenia i nie jest to urządzenie przy naszych oczach. oczach. No dobra, słuchajcie, to teraz co? Może parę słów o tym, co mamy w menu i jakimi trybami pracy możemy się tutaj posługiwać. Zanim przejdę do omówienia ustawień, drobne ogłoszenie B H P dla wszystkich tych z Was, których denerwuje, przeszkadza bądź zatrważa widok tego przewróconego, złamanego w połowie drzewa za mną. Spokojnie sprawdzałem, czy nie spadnie, czy jest to miejsce bezpieczne. Próbowałem je nawet rzucić, co mi się nie udało. Dzisiaj wiatru nie ma, więc zakładam, że jestem bezpieczny. Przechodząc do ustawień. Poza zmianą trzech trybów, o których mówiłem, czyli dziennym i trzema trybami pracy w nocy, możemy przełączać się, nawigując tymi guzikami u góry, pomiędzy robieniem zdjęć, nagrywaniem filmu. Możemy również, używając panelu z guzikami u góry, przybliżać, oddalać sobie obraz w zakresie ośmiokrotnej, ośmiokrotnego optycznego, cyfrowego, przepraszam, powiększenia. Bo tak jak mówiłem, optyczne powiększenie jest na stałym poziomie pięciokrotności zbliżenia. Na samym wyświetlaczu Gdy obserwujemy teren przed nami, widzimy też całkiem sporo informacji. Widzimy, w jakim jesteśmy trybie, czy w trybie zdjęć, czy w trybie e, nagrywania filmów, w jakim trybie widzenia, e, czy to w, w podglądzie dziennym, czy w jednym z, nocno, z noktowizyjnych trybów nocnych. Oprócz tego mamy pokazaną skalę kątowego jakby ułożenia naszego urządzenia. Czy urządzenie jest, wznosi się jakby do góry, opada w dół, jakie to są procenty, jaki to jest kąt. Mamy też informację na temat, czy nasze urządzenie jest przechylone i też mamy taką podziałkę, w której jest zademonstrowane, o ile stopni nasze urządzenie jest w danej płaszczyźnie odchy-, odchylone. Oprócz tego mamy panel menu, taki panel nawigacyjny, którym ustawiamy sobie nasze urządzenie, urządzenie do parametrów, jakie nas interesują. I tak zaczynając od początku, mamy trzy podstawowe jakby tryby pracy tego urządzenia. Tryb taki mm, najprostszy, tryb nazwany Pro, czyli z maksymalnymi parametrami, no i oczywiście jeden z tryb pośrodku. Jest to o tyle istotne, że jeśli nie potrzebujemy pełnej wydajności tego urządzenia, wszystkich trybów, wszystkich opcji w danym trybie, no to wtedy możemy sobie użyć tego trybu podstawowego. No i wpływa to na zużycie energii, czyli przekłada się na to, jak długo z, z naszej lornetki noktowizyjnej możemy korzystać, zanim wyczerpie nam się zasilanie w postaci baterii, która się tutaj znajduje. Oprócz tego możemy ustawić takie parametry, które możemy kojarzyć z aparatów cyfrowych, z telewizorów, z urządzeń zajmujących się prezentacją obrazu. Możemy ustawić sobie jasność tego wyświetlacza, który znajduje się w środku, na który patrzymy, tak żeby na przykład nie raził nas za bardzo po oczach, co może się przydać w warunkach całkowitej ciemności, gdy coś obserwujemy. No, ten, ten obraz tutaj jest jasny, nasze oczy są w trybie patrzenia na coś jasnego, opuszczamy lornetkę i wokół panuje egipska ciemność. Wtedy rzeczywiście ten nasz wzrok potrzebuje dużo czasu, żeby się przestawić na widzenie takie standardowe. No i w takim wypadku rzeczywiście można sobie zredukować tą, tą jasność tego, tego wyświetlacza, bądź ustawić ją sobie jak, jak chcemy. Mamy oczywiście regulację wielkości, jakości zdjęć, jaką robimy.
Balans bieli możemy tutaj też ustawiać, kontrast, nasycenie, czyli takie parametry, które możemy kojarzyć na pewno bardziej z aparatów fotograficznych. Wszystko oczywiście odbywa się, ustawianie tego odbywa się za pomocą tych klawiszy tutaj, o których Wam mówiłem, i wszystko możemy zrobić, nie odrywając wzroku od naszego urządzenia. To, co mnie się bardzo spodobało, to to, że nawigacja po tym wszystkim jest naprawdę bardzo prosta. Za pomocą tych sześciu guzików obsługujemy wszystko, nie ma żadnych ukrytych przycisków, jakichś tutaj takich małych pinów, które trzeba wciskać, żeby w jakąś opcję wejść i tak dalej. Wszystko sterujemy za pomocą tego panelu górnego. Plus, plus y, oczywiście pokrętło do utrzymywania ostrości, ustawiania ostrości, no już w momencie, w którym wypatrujemy coś w terenie. No dobra, urządzenie myślę, że jest całkiem e, omówione już. E, no to może teraz, e, jak zwykle, podzielę się z Wami moją opinią na temat samego urządzenia, e, jak się z niego korzysta e, i co w ogóle sądzę na temat przydatności lornetki noktowizyjnej w naszej działalności leśnej czy turystycznej. Na początek tego podsumowania parę słów o tym, jak to urządzenie w ogóle do mnie trafiło. Firma Mileseey skontaktowała się ze mną, zapytała, czy nie chciałbym otrzymać takiego urządzenia na testy, na zapoznanie się z nim. No i oczywiście przygotowanie recenzji dla Was. No więc ja nigdy wcześniej z, z lornetek noktowizyjnych nie korzystałem, w ogóle nie korzystałem z urządzeń noktowizyjnych, więc jak usłyszałem taką propozycję, no to moja reakcja była e, oczywista. Oczywiście dawać to na, na testy, bo jestem ciekaw po prostu, jak z takiego urządzenia się korzysta e, i jak ten obraz nocny, noktowizyjny e, wygląda. E, I muszę powiedzieć, że jest to bardzo ciekawe doświadczenie. To, co przez to urządzenie widzimy, no jest specyficzne. Niby widzimy wszystko, wszystko znacznie bardziej wyraźnie, widzimy dalej i tak dalej. I, i, i generalnie powiedzmy, że możemy dostrzec więcej niż przy pomocy naszego wzroku, czy nawet wspomagając się lornetką. Ale jest to zupełnie inna perspektywa. Dla mnie to był zupełnie inny świat, mimo że przecież w lesie jestem bardzo często, również nocą. To było zupełnie, zupełnie nowe doświadczenie. Ten obraz, ta kolorystyka, to, że widzimy pewne rzeczy, których normalnie nie dostrzegamy w warunkach nocnych, No, robi wrażenie. Jest to bardzo fajne, fajne uczucie, fajne przeżycie i rzeczywiście możemy całkiem sporo w tej nocy wypatrzyć. To, na co uważam, należy zwrócić uwagę, korzystając z takich urządzeń, to stabilna pozycja naszego ciała podczas obserwowania otoczenia. Ta, to urządzenie nie posiada stabilizacji obrazu. Nie wiem, może wyższe modele tego producenta posiadają taką opcję. Ten model B N V dwadzieścia nie posiada stabilizacji, co w połączeniu z tym, że mamy przybliżenie pięciokrotne lub nawet cyfrowe ośmiokrotne, przy tym, że widzimy w zupełnie innym trybie niż podczas dnia, niż korzystanie nawet z takiej tradycyjnej lornetki, powoduje to, że ten obraz jest troszkę drgający i trzeba pamiętać o tym, żeby pozycja podczas korzystania z tego urządzenia była jak najbardziej stabilna. Tak, żebyśmy siedzieli, ręce mieli mocno na naszym urządzeniu, w miarę blisko tułowia. Jeśli zmieniamy, zmieniamy kierunek patrzenia, no to obracamy się całym tułowiem, a nie tylko rękoma i staramy się to robić, staramy się to robić w miarę płynnie i w miarę powoli. I wtedy możemy rzeczywiście z tego urządzenia korzystać w stu procentach wydajnie. Wymaga to troszkę przyzwyczajenia na samym początku i, i wydaje mi się po prostu, że warto, warto o tym wspomnieć. Generalnie produkt zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie i mówię to w zupełności szczerze. Jest to produkt, produkt azjatycki pochodzenia chińskiego. Także standardowo zastanawiałem się nad jakością wykonania i doborem materiałów. Muszę przyznać, że tutaj wątpliwości wszelkiego rodzaju rozwiały się momentalnie po otwarciu tego tutaj boksa. Całe to urządzenie jest wykonane z bardzo porządnego plastiku, dobrego jakościowego. Wygląda naprawdę na wykonane bardzo, bardzo schludnie. Nic tu nie odchodzi, nic tu nie jest nie, niedorobione, jakieś odstające, w sensie, że pod rękoma czujemy, że coś jest chropowate, jakieś zadziory po odlewie plastiku. Nic z tych rzeczy. Elementy gumowe są wykonane z naprawdę porządnej gumy, z, tak jak mówiłem, fajnej w dotyku, takiej tępej. To mam na myśli, że, że nam się palce nie, nie ślizgają, łącznie z tą gumą, którą tutaj przykładamy do, do, do oczu. Naprawdę jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony. No i też to, że przychodzi to w fajnym Opakowaniu takim zabezpieczającym produkt wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo na plus. No i ta karta pamięci, o której już wspominałem, ale no, kurka, no nie w każdym urządzeniu y, otrzymujemy <clears throat> w cenie y, kartę pamięci. I to nawet nie chodzi o cenę tej karty pamięci, tylko o to, że trzeba później jeszcze gdzieś w innych źródłach szukać y, dodatkowych y, akcesoriów, żeby nasze urządzenie mogło y, funkcjonować. To, że to jest tak kompletny zestaw i tak go otrzymujemy, plus to, że nawigacja po nim jest naprawdę intuicyjna i prosta, powoduje, że praktycznie pięć minut po otrzymaniu paczki czy rozpakowaniu naszego urządzenia możemy już z niego korzystać. Jest ono gotowe, moje było naładowane. Co prawda później, idąc już na testy takie dłuższe, musiałem sobie to podładować, ale na sam początek na to, żeby się z tym urządzeniem zapoznać, popatrzeć w menu, nauczyć się obsługi, to, to jak najbardziej tutaj zapas prądu był od razu z pudełka. Także w ciągu pięciu minut już się bawiłem tym, tym, tym urządzeniem. Muszę trochę powiedzieć o wadze tego urządzenia. Nie wiem, czy osiemset dwadzieścia gramów to jest dużo na takie urządzenie. Wydaje mi się, że nie. No mamy tu pewnie jakąś skomplikowaną optykę, mamy wyświetlacz w środku, mamy lustra, baterię i tak dalej, i tak dalej. No swoje to musi ważyć i uważam, że osiemset dwadzieścia gram to nie jest pewnie jakaś wielka waga. Aczkolwiek, gdy obserwujemy teren przez dłuższy czas, kilku minut, ta waga zaczyna być odczuwalna. Producent daje oczywiście szelki, tak żebyśmy mogli sobie, yy, mogli sobie to powiesić na, na szyi i w ten sposób dać rękom odpocząć. Ale uważam, że gdyby, gdybym mógł coś od siebie dodać do, yy, do konstrukcji tej, tego urządzenia, to na pewno dodałbym tutaj gniazdo yy, takie, jak mamy w aparatach cyfrowych, yy, czy w ogóle w aparatach, czy w kamerach, takie gniazdo do wkręcenia tego na statyw. Gdybyśmy mogli to mieć na statywie, nawet najtańszym, na pewno korzystanie z tego urządzenia byłoby znacznie wydajniejsze, skuteczniejsze i, i mniej męczące. Nie jest to urządzenie, którego będziemy chcieli używać do nawigacji w terenie, żeby się w czasie nocy w nim poruszać. Tak jak mówiłem, korzystanie z niego wymaga tego, żebyśmy mieli w miarę stabilną pozycję, ostrość trzeba łapać i, i tak dalej, więc jest to bardziej urządzenie do takiego stacjonarnego przebywania w terenie i obserwowania jakiegoś y, obszaru, niż do nawigacji takiej leśnej z przemieszczaniem się. Oczywiście, jeśli znajdujemy się w jakimś otwartym, dużym terenie, gdzie na przykład chcemy wypatrzyć jakiś punkt taki nawigacyjny, który mamy na przykład na mapie, nie wiem, wieżę, jakąś latarnię, no coś, coś charakterystycznego, tak? Jakąś rzekę, no, no jakiś obiekt, który, który poszukujemy, żeby zorientować siebie w położeniu i ewentualnie od niego odbijać w kolejnych kierunkach, no to wtedy jak najbardziej tak. No tylko musimy się zatrzymać, spokojnie sobie daną przestrzeń prze, przeskanować, odnaleźć nasz punkt, jak najbardziej tak. Ale tak, żeby iść i szybko obserwować, to, to, to wydaje mi się, że nie jest to tego rodzaju urządzenie i pewnie nie do tego miało, miało służyć. No ale to taka ogólna uwaga. No dobrze, słuchajcie, to dla kogo jest to urządzenie? Dla kogo jest lornetka noktowizyjna Mileseey B N V dwadzieścia? No na pewno dla wszystkich osób, które chodzą w teren, e, może nie tyle po przygody bushcraftowe czy survivalowe, ale wchodzą w teren po to, żeby sobie w nim pobyć, poobserwować naturę, poobserwować otoczenie, podpatrywać zwierzaki. Taki biwaczek, jakaś zaczajka nocna przy wodopoju, do którego będą zwierzęta podchodzić. Wydaje mi się, dla tego urządzenia są to idealne warunki. Możemy sobie te zwierzęta podglądać, obserwować, możemy je sobie przybliżyć i co więcej, możemy pstrykać im fotki oraz możemy nagrywać im filmy. Wydaje mi się, że dla wędkarzy, którzy na przykład muszą mieć rozeznanie w okolicy, czy wypatrywać, nie wiem, co tam wędkarze wypatrują, ale jakieś spławiki czy coś takiego, też może być to bardzo fajne urządzenie. No i generalnie dla osób, które w terenie potrzebują nocnej wizji, potrzebują widzieć w tych ciemnościach znacznie lepiej i móc ten obraz przybliżyć. Słuchajcie, jak dla mnie produkt bardzo fajny, ciekawy, unikatowy. Do tej pory nie używałem takiego urządzenia, nie robiłem recenzji na tym kanale. Nie wiem, czy są to popularne urządzenia w takim użytku w Polsce, ale na pewno warte sprawdzenia, warte zainteresowania się tym. No jeśli macie potrzeby związane z widzeniem w ciemnościach przy pomocy lornetki noktowizyjnej. Jakbyście byli zainteresowani tym produktem, w link, sprawdźcie proszę link pod spodem tego filmu. Tam producent, firma Mileseey, przygotowała dla Was link rabatowy do zakupu ich produktów. Także zapraszam, sprawdźcie link w opisie. Dzięki za dzisiaj. Idę dalej, bo troszkę zmarzłem, mówiąc do Was już przez dłuższy czas, a mamy minus cztery stopnie, jak wychodziłem z samochodu, więc już mrozek jest. Zaczął też pruszyć śnieg, więc robi się naprawdę zimowo. Ruszam dalej, a wy ruszajcie w teren ku przygodzie.